Cześć, witajcie, jestem periX, witam was ponownie w Sons of the Forest, odcinek drugi, Synowie Lasu. Mamy Kelvina i mnie, czyli dwóch synów, I guess, głupie radio, gdzie to jest? Gdzie, e, shut up. Dziękuję. Mamy dobrą miejscówkę, ponieważ tu się respi lód. I to dość często. E, dość często, pra- praktycznie cały czas. Mamy motylka na toporku, weź, wsio. O. Um, Kevin, spokojnie. Zbudowałem prowizoryczny domek. Musiałem, ponieważ miałem problem z zapisem gry. Że jak ponownie wchodziłem, to mnie resetowało i trochę rzeczy i wszystko, i całe paski. Dopóki nie zbudowałem domku, więc wybaczcie, ale musiałem ogarnąć sobie łóżeczko i jakieś takie coś, co ma być domkiem. I myślałem, czy dzisiaj będziemy budować, a czy będziemy zwiedzać jaskinię, która jest nieopodal. I mam wrażenie, że pójdziemy do jaskini. Takie, czuję to w kościach, że ja po prostu powinienem tam pójść. A, no kuźwa, znowu ten cygan tutaj. Ziom. Denerwujesz mnie, bo cały czas tutaj się respisz i przychodzisz. Jeszcze nie znam waszych tych wszystkich ludów, bo wiem, że jest ich kilka. Oj, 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 aż ścinki są. No. Umierasz. O, noga. Nie, nie rozumiem dalej, jak działa ten plecak. My możemy... Z... Dobra, nie wiem, wiecie co, po prostu, po prostu idziemy do tej jaskini. Co się będę pierdzielił. Mm, daj mi mapę. To cały czas mi będzie tutaj pikać, ponieważ, nie wiem, nie zapisało się teoretycznie, że tam byłem, a latarkę mam w ekwipunku z tego, co widziałem. O, jakaś nowa roślinka. Weźmiemy sobie to. Krwawnik. Chyba jest dobra. Zapewne z niektórych z nich możemy robić, jak w starym The Forestie było, e, jakieś lecznicze coś, ziółka, mm, albo na energię. To by się przydało w sumie. A jestem głodny, więc może sobie coś zjemy. A batonika poproszę tak na szybko. Ile to mi da? No tak mniej więcej. To może jeszcze po drodze coś upolujemy i weźmiemy na, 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 na zapas. Pokaż, w którą stronę tutaj mamy się prowadzić. I zobaczymy, co się kryje w jaskiniach. A gdzieś tutaj, tutaj powinno być. Albo wyżej. Tylko jak spadnę i się połamię. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Widzę, mechanika stromizny działa jak w starym The Forestie, więc prawdopodobnie jeszcze możemy surfować po skałach, jak to niektórzy z nas robili. A, lekkie ścinki, bo się wszystko wczytuje, to są obszary, na których mnie nie było. Czy ty, Kelvin... Nie, on biegł za nami i przestał biec za nami. Mam nadzieję, że sobie poradzisz, kolego, i nie umrzesz tam, bo jak, nasz, jak tam umrzesz, to ja będę musiał robić wszystko sam. A w tym kraterze gdzieś... Gdzieś tutaj, pode mną. Musimy zejść niżej i poszukać. Coś tutaj jest. Jelonki, dobra, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja bym poprosił jedzonko. Tutaj mamy kolegów.
Jelonek! O nie, moja dzida poleciała gdzieś. O no. Gdzie to jest? Jest tutaj, dobra. Tro, nie udało się. Mamy pieniążki. Pieniążki na upał. Z tym nic nie zrobię. Trzech kolegów. <gasps> Mamy procę! Dwóch, trze-, znaczy trzech komandosów. Trochę szmaczek. I mamy procę! Maga. Ale jest beznadziejna z tego, co widzę. To nam się niezbyt przyda. Ale otwórzmy sobie to przejście. I wchodzimy do środka. Uwaga. Pierwszy raz będziemy w jaskini w nowym The Forestie, aż mi się yy, język plącze i... O, o... Światło? Dobra, daje to w sumie trochę światła. Jaskinia. Lampy mamy, możemy je włączać i wyłączać. Teraz jest... Nie, zostawmy włączoną. Eee, tu coś jest. Zbiornik powietrza. O! Czyżby oddycharka? Znowu? A mogę tędy przejść? Porozwalać te stalaktyty, stalagmity? Nie wiem. Nie pamiętam, jak to się nazywało. A, ale chyba nie. Wygląda, jakbym mógł to... O! Hold on. To jest wyjście, tak jakby, tak? Czekajcie, czy jak wezmę... Y, ja mam to do tyrolki. Pozwólcie mi to wziąć. Y, a nie, to jest linka do tyrolki. A ja na tym nie przejadę. Ha. Ja tam nie doskoczę, prawda? Ja bym spróbował. Proszę, come on! No dawaj! No nie, nie da rady, dobra. A widzę, że też mapy nie mamy i G P S nie działa w kopalni. Eee, to naprawdę polazłem tylko do takiej najgorszej jaskini chyba, do jakiej mogłem pójść. Nic tu nie ma. Eee, to chyba poszukamy in-, o, innej. Ale mamy ze sobą przy okazji procę. To nam się może przydać. Wątpię, ale może. Kolejna jaskinia jest na biomie zimowym, eee, ale jest bliżej. Zobaczymy, czy będziemy mogli przetrwać. Czy nie potrzebujemy żadnego kombinezonu. A może pójdziemy jednak tam do tej niższej. Dobra, idziemy tam niżej, bo ja się boję, że coś zawalę i, i umrę. O, jelonek! Come on, come on. Proszę! Nie uciekaj! Potrzebuję jedzonka. Widzę, że Kelvin chodzi za nami całkiem często. Albo go teleportuje. Miał zostać w bazie i nie został. Nie posłuchałeś mnie, Kevin. O, Kolegi. Kolegi. Słuchajcie, ja trochę o, nauczyłem się walczyć. Mam takie wrażenie. Chyba że nie chcecie mnie atakować. Wyglądacie groźnie, ale... Zakradniemy się po cichutku. Czekajcie, patrz. Więcej czegoś. Żołądek. E... Nie przeszkadzajcie sobie. Ja naprawdę tylko tak trochę porozwalam, trochę podziubię. E, płytki pozbieram. O, kucnął. Wy nie lubicie przyjaciół, ani intruzów, ani nic takiego, prawda? To ja was zostawię w spokoju. Dobra, to ja sobie tak się wycofam taktycznie. Nie no, już biegnie za mną. Idę sobie od ciebie. Sio. Spadamy od nich. Wziąłem, co chciałem. Chyba mnie nie będą gonić. To jest miejsce, gdzie też można się fajnie osiedlić. <clears throat> Skąd wy się bierzecie? Spadaj ty. Kurde, jak nienawidzę tych właśnie. Oni się czają wszędzie, w krzakach, na drzewach, wszędzie. O tym właśnie mówię. Zostaw mnie. Idziemy stąd. A tu mamy kolejną jaskinię. Aha. Trochę prowiancik. Może jakieś gdzieś coś? Nie, tylko wódka? Super. Więcej alkoholu. Dobra, wchodzimy tam. Miejmy nadzieję, że coś tutaj będzie. Proszę. Słyszałem podejrzane dźwięki, ale chyba jest bezpieczny. Zobaczymy. Jeszcze mutant się jakiś trafi. A, G P S nam się nie przyda. Weźmiemy sobie zapalniczkę i może topór, bo jest bardziej pożyteczny w walce. No i to jest jaskinia. O, mamy prowiancik. A po co się tu wchodzi? Mamy zegareczki, wszystko. Jak tam wystawię? Lampę sobie zostawię. Może zjedzmy sobie to, jeżeli to jest dobre. Gdzie to jest? To jest tu? Konserwy, połącz. Jak to połącz? A nie... Nie mogę zjeść tego? To mogę zjeść. Tu mamy mięsko. Możemy też ognisko sobie na szybko tutaj trzasnąć. I upiec je. Ja zapomniałem, że ja wcześniej zbierałem. E, to może... Nie, crafting. Crafting był pod B. Gdzie był ten crafting? Ja z przyzwyczajenia wchodzę do książeczki z przewodnikiem, żeby zrobić ognisko, a to wystarczy wziąć patyki i to podpalić. Czemu nie mogę tego podpalić? O, teraz. Cyk. Mamy ognisko, mamy światło i teraz chcę upiec jedzonko. E, o, nie nogi, tutaj mamy raw, raw, raw mięso. Rawr. <laughs> Dobra. Coś tam się świeci. Coś lekko to pomaga, to światło, ale nie za wiele. Obym spadł, proszę bardzo. Więcej czaszek. Jakaś lina. Mogliśmy chyba ją rozwinąć tutaj. Bo miałem opcję przytrzymaj. A nie, tutaj nie, nie ma potrzeby. Jak mi coś zaraz na ryj tu wydupi, to się zesram. Mamy skrzynkę. To tylko flary. <gasps> W sumie flary mamy. Możemy też użyć. Dajcie mi flary. Eee, zanim tam zejdę, to po prostu sobie oczyszczę drogę. A, trzeba je najpierw odpalić. Mamy jakiegoś mutanta. Chyba tylko jeden jest. A tam stoją jeszcze. Cyk. I... Jeszcze tam bym rzucił. Tam jest ściana. Czy was tutaj kilku stoi? O! Ja myślałem, że tylko jeden tu jest. E, bardzo lubicie to światło. A mamy jakiś dynamit albo koktajl Mołotowa. To się przyda. Mamy dużo wódki. Przyda się na was. Pozbędziemy się w ten sposób. A gdzie by tu rzucić? Chyba tu najlepiej. Jeden. Nic mu się nie dzieje? O kurde. Tam się coś świeci, tam coś musi być ciekawego. Jak was mogę pozdejmować, kolegi? Tak, zostańcie w tym rogu, gdzie jesteście. Zrobimy jednak sobie kilka takich. Dawaj mi kilka takich, proszę. Mogę na raz? I jeszcze jeden. Trzy zrobimy. Mam nadzieję, że trzy wystarczą tym razem. Weź. I tutaj, tutaj. Proszę się zebrać. Proszę się zebrać ładnie. Proszę bardzo. Proszę, to dla was. Mam więcej, spokojnie, dla wszystkich starczy. A, ale oni też w wodzie stoją. Za bardzo im nie robię nic. No. Idziemy sobie tak. Jeszcze kolejni przybiegli. E! Czekajcie, dajcie mi coś do bicia. Jezu, ile ich tu jest? Dobra, jeden. Padł. Nie, nie jestem jesteś ciężcy do porobienia. Oj. Dobra, nie mają broni. Taki plus. Kolego. O! Trochę was się nazbierało.
Ała. W plecy mnie bijecie. Czy oni wstali? Od pleców bijecie, tak? O. Dobra. Mamy kolejną. Albo kolejnego, sam nie wiem. Jeszcze ty. Chodź tu. Dobra, może pobiegnijmy szybko. Tak, tup, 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 tup. Tup, tup. Tup, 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 tup. O! Zdążyłem. Ty, oni nie wyglądają jak te mutanty. Oni wyglądają jak po prostu jakieś plemię, które jest pod ziemią. Na szybko się uleczmy. Tabletki. Okej. I napijmy się. Chyba jesteśmy trochę nietykalni, jak tak robimy. Nie wiem. Super. Ale... Co ty tu? Nie macie. Co to jest? Czy coś tutaj znajdziemy? O! O, email. This is what we are looking for. Ciekawe. E, Z tobą nic nie zrobię. Tak się darło coś, czy... Chyba jest tu czysto. Jeszcze widziałem tutaj skrzynkę. O, właśnie to. Ale nie da się jej otworzyć, po prostu jest dla ozdoby. Mm, tam się pali światło, zerkniemy, co jest w tamtą stronę. Szmatki. Baterie. Więcej tabletek. <gasps> Jakaś nić. Krzyż? Krucyfiks. U. A tutaj... O, jeszcze płytka koks. O, i możemy tu wyjść, przejść. Nie, tu się kończy przejście. Na razie. Jeszcze mamy w drugą stronę możemy iść. Hmm. Szkoda, że w lewej ręce nie możemy mieć pochodni. Bo to w końcu jest źródło światła. Lepsze nawet. Nie toperze. Czekaj, ja mam latarkę, przecież ja głupi jestem. Weź. O, proszę bardzo, dziękuję. O wiele lepiej. I coś mamy. A... Jest wszystko porośnięte. Słyszę. Mutant. Co to do cholery jest? Co to jest? Eee... Ha.
Ja bym rzucił w to... O, właśnie C czwórką. To się nie przejdzie, prawda? To tam będzie stać. To jest tylko tak... Dobra, czekajcie, mam pomysł. Gdzie to jest? C cztery. O! Jak coś, to spieprzamy. Otworzyliśmy przejście. Piniata. Oblokowano osiągnięcie. Super. Naprawdę. Ja chcę mój duży topór. Bardzo mi się przyda. Kurde, możecie to przesunąć? Może to zniknąć, bo nie mogę przejść. A, zachciało się mi zwiedzić jasne. To, to... Jak przejdę, to, to spadnie, to się zawali. Prawda? Ja chcę zrobić save'a. Ja chcę zrobić save'a. Ja się cykam. Ja się po prostu cykam. Wszyscy wiemy, że to jest też gra horror. Eee, kolejny namiocik, proszę. Eee, zapisz. Tak. O, ciatupia. God damn it. Dobra, wbijamy tam. Dobra, nie bójmy się, to jest, ty... to jest tylko gra. To jest tylko gra, to jest tylko Sons of the Forest. Grałem w to tyle lat. Znaczy w The Forest grałem. To te ściany są porośnięte czymś. Dokąd to prowadzi? Tam ktoś stoi. Uaktywnili się kolegi. To są zwykli przeciwnicy. Prawda? Po cichutku. Oni mnie chyba jeszcze nie zobaczyli, nie mają oczu. Dobra, kozak, jakieś dane zebraliśmy, później to ogarnę. Oni są ślepi? To już nie wygląda jak zwykły przeciwnik. Atakujesz mnie? To ja może tamtemu bombę rzucę. To jest ten nowy przeciwnik. Nie wiem, co on potrafi. Słuchajcie, daj mi bombę. Bombę, jeszcze mamy jedną bombę. Na spokojnie to rozegramy.
Że po prostu się przekradnijmy obok niego. Jest ich więcej. Oh shit. Idziemy na kontrolu. Ja chcę to zlutować wszystko, ale boję się ich. Trochę ich tu jest. Jak coś to będziemy sprintować. Co to jest? Coś znalazłem. Na ścianie jest napisane. Ale nie widzę nic konkretnego, co by mogło mi się tutaj przydać. Oni tylko rzygają czymś na ścianę. Jak jestem wciśnięty w fotel. Jak zaraz w któregoś wejdę. O, cię panie. O, co to się będzie działo? Ja nie wiem, czy ja chcę iść dalej. Mogliśmy się pobudować. Dobra, chcę sprawdzić, co to jest, tylko on tam stoi, musi odejść. Żeby mógł chociaż na chwilę podejść, czy będę miał z tym jakąś interakcję. O, zaczął sobie jeść. Smacznego. Smacznego, kolego. Mm. Mm. Jeszcze kolejny jakiś nowy potwór. Nic z tym nie mogę zrobić. Wskazówki! Wiecie co, wracajmy. Wracajmy do bazy, rozbudujmy się trochę. Ja bym zaczął biec. Idziemy stąd. Idziemy stąd. To jeszcze nie jest pora na exploring. Spadamy stąd, po prostu biegniemy stąd. Spadamy do wyjścia. Nie wiem, co tam się dzieje za mną. Nie chcę wiedzieć. Po prostu uciekamy. Chodźmy do wyjścia. Nienawidzę tego.
Jest okej. Ja pierdzielę, zasrany nietoperz. Wychodzimy stąd. Zbadaliśmy trochę jaskinię. Wiemy, co mniej więcej się święci. Zróbmy jeszcze szybkiego save'a. E, wracamy do bazy, idziemy ją rozbudowywać. Jest dzień, jest kozak. Nietoperki jeszcze wyleciały nam. Robi się noc, zaraz się prześpimy. Bo wiem, że powinniśmy spać, bo jest niebezpiecznie. O, tu jeszcze coś mamy. A to co? Pałka elektryczna. Po- pozwólcie, że najpierw rozbijemy się ponownie. I zaraz sprawdzimy naszą pałkę elektryczną. Eee, nigdzie nie mogę tego rozłożyć na kamyczku wygodnie. Z sarenkami. Pałka elektryczna. Gdzie to jest? Oh boy. Przyda się. Widzę, że jest na baterię, albo ma, ma jakąś ograniczoną swoją... E, swoją... Jesus, uciekło mi słowo. Zużycie, tak? Czyli tak jakby amunicję. Pokazuje mi, że gdzieś tu jest Kelvin. <gasps> Kelvin! Co ty tu robisz? Miałeś być w obozie, ty tuchedzie. Teraz powiedz nam, gdzie, gdzie my wcześniej mieszkaliśmy. Ale to fajnie, te pa- partikle bardzo mi się podobają. E, jest ich trochę więcej niż było kiedyś w The Forestie. Dobra, i bierzemy drewno. Bierzemy sobie takie drewienko. I żeby to położyć, może zrobić sobie jakiś większy obszar. Eee, wbijamy w, w, w ziemię. Super. <laughs> Wbiliśmy drewno w ziemię. Stoi. Na razie się nie przewraca. Mogę przecież dwie bale brać, to weźmiemy dwie. Zbudujemy jakiś króciutki chociaż płotek. E, myślałem też, żeby poza odcinkami nie, nie budować co nieco. E, o. Ponieważ jest to trochę czasochłonne. Myślałem nad streamami. I chyba tak zrobię, że jak nawet skończę ten film nagrywać, to odpalę strumyk. I będziemy sobie na strumykach głównie budować, bo to będzie dla mnie najwygodniejsze. Żeby to po kolei ogarniać na strumykach. Oczywiście będą filmy, tak? Będą w tych, z tych głównych rzeczy. Okej.
I zaostrzyliśmy. Więc zapraszam na Twitcha. Jak jeszcze nie obserwujecie, to możecie wbić na Twitcha. Czasami tam streamuję. Teraz chyba będzie Sons of the Forest. No to już macie spoiler. <laughs> um, no. Odblokowano osiągnięcie. Nice. Słuchaj, jak możemy zrobić drzwi? Bo jak się robi drzwi? Poka- Oj. Czy ty musisz zawsze mi się pod nogami pałętać? Ja nie chciałem, przepraszam. Nie obrażaj się, kolego. Mogę ci dać... Mogę dać... Coś ci dam. Znajdę coś, czekaj. Już, już, już. E, dostaniesz ode mnie... E, weź przedmiot. Dam ci prezent. Słuchaj. Gówno ci mogę dać. O shit, to jest bardziej zaawansowane. Czy wy już atakujecie mój płot? Kurde, wy... Czym ty, kim ty nie żyjesz? No. Kim oni są? Ale ma gadki ziomek. Brawr. To też jest ich ścieżka patrolu- patrolująca, to nie dziwię się, że będą tutaj przechodzić. E, już, już sobie na razie takie miejsce wybrałem do, do nocowania, to nie moja wina. Dobra, słuchajcie, powiem wam, <laughs> budowanie tutaj zajmuje dużo czasu. To jest jeszcze kawałeczek drewna. Hit. E, zrobiłem na razie tyle. Resztę raczej zrobię sobie pod filmem tego płotku. Jak będę budował coś większego, to na pewno zrobimy film z budowania, po prostu, że będzie cały odcinek z budowania, cały z eksploracji jaskiń. Dzisiaj dalej zasmakowaliśmy tego i tego, e, także taki e, uznajmy bonusik. Um, a ja tutaj z Kelvinem idę pracować. Dzięki, że znowu mnie obiłeś. Na razie dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. No i cześć. Siu.